Dzień dobry Państwu, dziękuję bardzo za zaproszenie. Ja może się jeszcze raz przedstawię. Łukasz Jask, Narodowe Centrum Badań i Rozwoju. W tymże Narodowym Centrum Badań i Rozwoju pracuję w dziale, który jest odpowiedzialny przede wszystkim za wdrażanie programu operacyjnego Innowacyjna Gospodarka. To jest ten jeden z trzech programów operacyjnych finansowanych z Unii Europejskiej, które, w którym w Narodowym Centrum Badań i Rozwoju się zajmujemy. I to jest ten program, który jest najbardziej, e, najistotniejszy z punktu widzenia dzisiejszej konferencji. To znaczy ten program ma na celu w jak największym stopniu, i użyję teraz kolokwializmu, pożenienie nauki z biznesem. Może też kilka słów, bo nie do końca wiem, jak, jakie środowiska Państwo reprezentują. Domyślam się, że dość, dość, dość różne. Generalnie w ramach tego programu zajmujemy się dwoma kluczowymi, dwoma, dwoma obszarami. Z jednej strony to jest finansowanie prac badawczo-rozwojowych, projektów badawczo-rozwojowych, na, e, szczególnie w a, polskich jednostkach naukowych, w uczelniach, na politechnikach. Druga rzecz to jest finansowanie infrastruktury badawczej, również w tych samych jednostkach. To są dwa nasze główne obszary działania, ale również od, od, od niedawna, i na tym, o tym będę chciał więcej mówić, od niedawna finansujemy również prace badawczo-rozwojowe w przedsiębiorstwach, w prywatnych firmach innowacyjnych. W tym roku sfinansowaliśmy, podpisujemy umowy na bodajże sześćset milionów złotych dofinansowania dla około stu dziesięciu przedsiębiorstw, które prowadzą prace badawczo-rozwojowe. I również w tym roku niedawno zamknęliśmy konkurs, który jest nowością na polskim rynku, jeżeli chodzi o finansowanie grantowe badań i rozwoju, dlatego że zastosowaliśmy taki mechanizm pośredniej pomocy publicznej, który znaczy przyznajemy dofinansowanie na projekt jednostce naukowej, publicznej jednostce naukowej, ale tylko i wyłącznie, tylko i wyłącznie pod warunkiem, jeżeli ona zdobędzie z rynku pieniądze na włożenie swoich pieniędzy również do, do projektu. My finansujemy załóżmy sześćdziesiąt procent projektu, a jednostka naukowa musi znaleźć na rynku czterdzieści procent, trzydzieści procent, w zależności jaki jest montaż finansowy. W zamian za to przedsiębiorca, który dokłada się również do tego projektu, otrzymuje sto procent praw do wyników badań.
Ja dzisiaj, to jest taka krótka prezentacja tego, co robimy i ten, te, te działania, o których mówiliśmy, o których mówiłem, a szczególnie wcześniej o finansowaniu badań przez jednostki naukowe i finansowanie infrastruktury, to są instrumenty, które w pewnym, w pewnym sensie, znaczy w dużym stopniu nie będą wykorzystywane w nowej perspektywie finansowej, bo o tej też chciałem mówić. I wszystkie prace i dokumenty wskazują na to, że w przyszłej perspektywie finansowej, tam gdzie Polska również otrzyma, mam nadzieję, około siedemdziesiąt miliardów euro, w tym kilka miliardów euro na tą szeroko rozumianą działkę B plus R, w, w, w tym schemacie dofinansowania jednostek badawczych, publicznych jednostek badawczych i finansowania infrastruktury, w tej nowej perspektywie już to nie będzie w takim stopniu występować. I to jest w zamian za to przewidujemy, że w większym, w większym stopniu będą wykorzystywane instrumenty zwrotne na działalność B plus R i w ramach tego my oczywiście już się przygotowujemy do takiego, do, do prowadzenia takiej działalności, żeby móc korzystać z instrumentów zwrotnych, czyli na przykład wspólnie tworzyć fundusze podwyższonego ryzyka i w ten sposób finansować projekty badawczo-rozwojowe, czy, czy na, na, na uczelniach, czy na czy prywatnych przedsiębiorców, startupów. I teraz tutaj są dane, które pokazują, które śledzimy, które na bieżąco analizujemy, śledzimy i z tych danych wynika, że ten udział sektora prywatnego w działalności B plus R jest wciąż bardzo, bardzo niski. To są dane z dziesiątego roku i z dwa tysiące dziesiątego roku. I przez takie lewarowanie pieniędzy prywatnych pieniędzmi publicznymi chcielibyśmy doprowadzić do sytuacji, gdzie udział sektora prywatnego w finansowaniu prac badawczo-rozwojowych jest większy, będzie większy. Oczywiście robimy to po to, że gdyż uważamy, że w, jak naj, w o wiele większym stopniu niż teraz nauka, projekty czy prace badawczo-rozwojowe prowadzone na polskich uczelniach powinny być już na samym początku pomyślane jako coś, co w przyszłości ma wejść po prostu na rynek i być opłacalne i przynosić zwrot z rynku. Tutaj również Są dane gusowskie, które to potwierdzają. Cały czas te wartości, o których mówiłem, są, są bardzo niskie, o wiele niższe niż średnia w Unii Europejskiej czy w Stanach Zjednoczonych. Tutaj też są takie dane, które pokazują, że jednak same środki, co prawda środki publiczne są przeznaczone na prace badawczo-rozwojowe, rosną i w dwa tysiące dziesiątym roku to było sześć miliardów złotych. Teraz to wszystko, o czym mówiłem, czyli to przejście z finansowania badań w stronę finansowania badań, ale przy pomocy również środków prywatnych, ma doprowadzić do tego, żeby właśnie te, te wskaźniki, które mówią o, o nakładach prywatnych na B plus R, wzrosły i planujemy, że w dwa tysiące dwudziestym roku udział środków przeznaczonych na badania i rozwój wyniesie jeden przecinek siedem P K B w Polsce. To jest wciąż mniej niż średnia unijna, ale to byłby wzrost o około jeden punkt procentowy w stosunku do obecnych wskaźników, więc to byłby duży wzrost. Teraz też może chciałbym opowiedzieć, to są konkursy, o których wcześniej mówiłem. Chciałbym też powiedzieć o innych inicjatywach poza niefinansowanych ze środków Unii Europejskiej, o programach, które też są w Polsce nowością. One nie są nowością ani w Europie Zachodniej czy w Stanach Zjednoczonych. W Polsce są pewną nowością. Otóż również środki budżetowe chcemy wydawać w ten sposób, aby one jak, w jak największym stopniu przysłużyły się szeroko rozumianej gospodarce. A właściwie nie może nie tak szeroko, bo chodzi o tą część gospodarki, która jest innowacyjna i, i właśnie korzysta z, z nowych technologii. Temu służą takie programy, które a, tutaj wymieniłem. Same nazwy one może niewiele mówią, ale wszystkie te programy mają jedną wspólną cechę. Może powiem to na przykładzie tego ostatniego programu InnoLot. Otóż jest to program, który w największym skrócie w ramach tego programu chcemy doprowadzić do tego, żeby sfinansować badania w szeroko rozumianej branży lotniczej, sfinansować badania na kwotę około pół miliarda złotych w przeciągu kilku lat. Przy czym tu jest taka bardzo istotna, to co wyróżnia ten program, to to, że w pewnym sensie agendę badawczą ułożyły firmy z, mam, myślę, że państw, niektórym z Państwa znanej doliny, Doliny Lotniczej. To są te wszystkie firmy, które na południu Polski tworzą takie, takie zagłębie lotnicze, gdzie um, pracują nad różnymi rozwiązaniami dla, dla um, przemysłu lotniczego. Otóż wiele firm z tej Doliny Lotniczej, jeśli nie wszystkie, oni, oni po prostu ułożyli agendę badawczą, że chcieliby, jednym słowem wyszli z taką inicjatywą do Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, powiedzieli, że mają kilkaset, złot, kilkaset milionów złotych na, są w stanie przeznaczyć na badania i spytali się Narodowe Centrum Badań i Rozwoju, czy jesteśmy w stanie się dołożyć do tej, do tej puli środków przeznaczonych na badania. I tak myśmy powiedzieli, że jak najbardziej. I to jest przykład, który właśnie pokazuje, że tutaj tą rolę w, w określaniu tego, na, na co będą wydawane pieniądze, w większym stopniu niż to było dotychczas, określa właśnie biznes. Według nas i tak naprawdę według polityki polskiego rządu to jest to, co, na czym, na czym, to, to na czym nam zależy i do, do czego, do czego powinniśmy dążyć. Tu są też dane, które, które pokazują, że chcielibyśmy również między innymi przez takie mechanizmy doprowadzić do sytuacji, w której nakład przedsiębiorców również osiągnie wskaźnik prawie, tak jak Państwo widzą, zero przecinek osiem procent nakład na B plus R w, w, w P K B. Te wszystkie inicjatywy i to, o czym mówiłem, jeszcze raz podkreślę, chciałem wskazać na to, że jest takie wyraźne przesunięcie, które przejawia się w konkretnych zapisach w programach, gdzie to biznes w większym, w o wiele większym stopniu dyktuje to, co, na, na jakie badania polska agencja rządowa będzie, będzie środki przekazywać. Ja również mógłbym dzisiaj troszeczkę powiedzieć o innych instrumentach, między innymi o projekcie Bridge V C, ale dzisiaj również będzie o tym mowa później przez, również będą przedstawiciele Narodowego Centrum Badań i Rozwoju i o tych instrumentach, czyli już o takich instrumentach fundusze, inwestowanie w E plus R na następnych, na, na następnych panelach. To z mojej strony byłoby wszystko. Jeżeli są jakieś pytania, to bardzo, bardzo chętnie odpowiem na nie.
Państwo się zbierają. Proszę bardzo. O.
Chciałem zapytać o
Może ja, może ja podam panu mikrofon, bo też wiem, że tłumacz bez mikrofonu nie da sobie rady.
Chciałem zapytać, jak te wyniki dotychczasowych badań, które w Polsce były przeprowadzane właśnie w wykorzystaniu tych funduszy naszych i, i budżetu i, i strony Unii Europejskiej, jak one w, w, no, na jakichś konkretnych przykładach wpływają na, na, na rozwój przedsiębiorstw. Znaczy jak, w jakim stopniu korzystają faktycznie, czyli biorą pod uwagę, czyli na ile sami przedsiębiorcy doceniają wartość tych, tych badań właśnie tego rodzaju.
Dziękuję za to pytanie. <laughs> Niełatwe tak naprawdę. Znaczy, my jesteśmy z tego poziomu niezadowoleni. To są, to są sygnały z przedsiębiorstw, że nauka polska no, nie jest z jakichś powodów dostatecznie chętna na, na współpracę. Również nauka polska mówi, że... Znaczy, problem też polega na tym, że chyba występuje bardzo duże, nie wiem z czego to wynika, ale niezrozumienie jednego i drugiego środowiska. E, naukowcy na przykład e, terminy określane przez przedsiębiorców uważają zupełnie nierealne, trochę pracują w innym reżimie czasowym. Przedsiębiorcy z kolei chcą jak najszybciej uzyskać efekt i tutaj no, jakoś nie dochodzi do współpracy takiej, jakiej, jakiej byśmy chcieli. Jeśli chodzi o, o konkretne rezultaty, wyniki, to te projekty zaczęły się pod koniec, na początku, pod koniec dwa tysiące dziewiątego, dwa tysiące dziesiątego roku. Tak? Projekty badawcze troszeczkę trwają i pomimo tego, że mógłbym już przy, przykłady jakieś podać, ale pomimo tego, że, że znaczy, tak jak mówię, to jeszcze, jeszcze nie jest ten etap, na, na którym my tak bardzo mm, oczekujemy już konkretnych rezultatów. To jest y, przyszły rok, dwa tysiące trzynasty, dwa tysiące czternasty, kiedy kończy się większość tych projektów i wtedy będziemy rozliczać naszych beneficjentów z osiągniętych wskaźników komercjalizacji, wdrożeń. W tej chwili też jak służymy takim, staramy się służyć doradztwem, bo to jest kwestie, kwestie podatkowe, kwestie księgowe, kwestie prawne. Ministerstwo Nauki i Szkolnictwa Wyższego wydało w zeszłym roku czy dwa lata temu podręcznik Komercjalizacja B plus R dla, dla, dla praktyków. Korzystaliśmy tutaj z usług kancelarii prawnych, firm, dużych firm doradczych. Także nad tym, nad tym aspektem komercjalizacji wyników badań, wdrożeń, czyli konkretów, jeżeli chodzi o korzyści przedsiębiorców i, i gospodarki polskiej, no nad tym pracujemy wciąż.
Jeszcze jakieś pytania?
Bardzo proszę, oczywiście.
Mamy przecież takie prywatne firmy badające rynki, prawda? Więc jak to jest, one, ich jest pełno. W internecie możemy natknąć się na bardzo wiele takich ofert, żebyśmy brali udział w jakimś badaniu, prawda? Jak, jak to ma się do, czy one, przecież przedsiębiorcy są zainteresowani i teraz i korzystają z nich, czyli tutaj jest pewien jakiś, widzę, rozdźwięk. Z jednej strony jest to zapotrzebowanie na to, jak faktycznie jakiś produkt działa na, na rynku, prawda, jak on się sprawdza, czy jest zapotrzebowanie na, na taki i w jakim, w jakim rozmiarze. A z drugiej strony, jak sam pan przyznał, no nie, nie ma jakby, nie ma, nie docenia się, nie docenia się wyników tych badań. To takie sprzeczne są jakby jeszcze, sami nie jesteśmy pewni naszych planów właśnie co do, co do przedsiębiorczości, co do inwestycji i to nie mamy, już w tej chwili tłumaczę, zaufania do, do tych warunków, w których właśnie pracujemy, w sensie jako przedsiębiorcy. Tak pytania trochę sam sobie odpowiadałem. Dziękuję.
A może jeszcze uzupełnimy.
Może troszeczkę, żeby iść w stronę konkretów. Czy ten przykład, o którym pan mówił, Innolot, czy są jakieś wytyczne, czy też oczekiwania co do na przykład liczby patentów, które mają zostać docelowo opracowane, czy uzyskane dzięki współpracy i wykorzystaniu funduszy prywatnych i publicznych?
Dokładnie nie wiem, ale wydaje mi się, że w tym programie nie. Dlatego, że on od początku jest pomyślany jako inicjatywa właśnie biznesu. W związku z tym pozostawiamy taką decyzję, czy chcą coś patentować, czy nie, biznesowi. To znaczy absolutnie dopuszczamy to, że z powodów biznesowych i racjonalnych nie będą chcieli czegoś patentować, więc nie obciążamy ich obowiązkiem patentowania. Wiemy, że nie wiem, jak jest akurat w, w lotnictwie, ale są takie branże, gdzie mamy taką firmę, nie będę może wymieniał nazwy, oni stwierdzili, że w pewnym momencie zaprzestaną po prostu patentowania, bo doszli do wniosku, że oni co trzy lata są w stanie um, jak gdyby wprowadzać, ulepszać swój projekt, tak? A są na tak niedużą firmą, że te koszty patentowania i administracyjne, i finansowe byłyby duże, więc to jednak by spowalniało ich rozwój, a teraz sobie nie mogą pozwolić na to, żeby, żeby patentować, bo ich na to troszeczkę nie stać, tak? Więc w ten sposób podchodzą do biznesu. Biznesowo to jest opłacalne. Cały czas są naprawdę w czołówce technologii w swojej branży, a nie patentują. Więc jeżeli program jest pomyślany przez biznes, to my zostawiamy. Oni wydają też swoje pieniądze oczywiście, tak? Więc zakładamy, że wiedzą, co robią, bo wydają swoje pieniądze. Biznesowo im się opłaca patentować albo nie. I w tym przypadku nie będzie wymogu, podejrzewam, że nie będzie wymogu patentowania.